Przebiegła myszka. Myszka, która przygotowywała się do wyjścia ze swej norki, zauważyła kota czyhającego na zewnątrz. Cofnęła się więc szybko i zaprosiła przyjaciela na wspólną wyprawę do pewnego worka zbożowego. Poszłabym nawet sama, powiedziała, ale nie mogę odmówić sobie przyjemności przebywania w tak miłym towarzystwie. Świetnie, odrzekł przyjaciel, pójdę z tobą. Prowadź. Ja? Zawołała zdziwiona myszka. Ja mam iść przed tak sławną i znaną myszką, jaką ty jesteś? Nigdy. Pójdę za waszmością. Mile połechtany tak wielkim szacunkiem przyjaciel wyszedł pierwszy z norki i został złapany przez kota, który szybko oddalił się ze swoją zdobyczą. Druga myszka wyszła już bezpiecznie. Istnieją ludzie, którzy zrzucają ci z piątego piętra na głowę doniczkę z kwiatami, a potem mówią: oto składam ci w darze róże. Dobrej nocy.